Czy jestem dupkiem, bo nie wybaczyłem ojcu zerwania naszej umowy? Kiedy ja, chłopak siedemnaście lat, miałem osiem lat, rodzice kupili mi fortepian i zapisali mnie na lekcje. Byłem super podekscytowany, ponieważ od zawsze kocham muzykę. Z biegiem czasu stałem się w szkole znany jako gość od fortepianu. Grałem na szkolnych koncertach, byłem członkiem szkolnego chórku jazzowego i raz w tygodniu grałem w kilku domach spokojnej starości w mojej okolicy. Gdy miałem piętnaście lat, zacząłem myśleć o rzuceniu lekcji pianina. Rodzice próbowali psychologicznie mnie podejść, abym porzucił ten pomysł. Powiedziałem im, że chcę spróbować innych rzeczy i że poza grą na pianinie i nauką nie zostało mi zbyt wiele czasu na inne dodatkowe zajęcia. Mój tata zaproponował układ. Jeśli dalej będę grał, uczęszczał na lekcje, osiągnę dziesiąty poziom w Królewskim Konserwatorium Muzycznym i utrzymam dobre oceny w szkole, kupi mi w nagrodę wybrany przeze mnie nowy samochód. Od razu się zgodziłem, a naszą umowę przypieczętowaliśmy uściskiem dłoni. Powinienem zaznaczyć, że nasza rodzina jest w dobrej sytuacji finansowej. Mam bardzo uprzywilejowane życie, ale nie uważam, że jestem rozpieszczany. Jeśli chciałem kupić sobie fajną zabawkę, jak na przykład nowy telefon czy konsolę do gier, musiałem na nią uzbierać z pieniędzy zarobionych podczas pracy, na wakacjach czy zajęć po lekcjach. Warto też zaznaczyć, że mój ojciec ma świra na punkcie luk w prawie. Kiedy rywalizujemy, on zawsze znajdzie sposób, żeby wygrać. Jeśli mu się nie uda, to moja wygrana jest nieważna przez jakiś kruczek prawny czy inną bzdurę. Doprowadza mnie to do szału, ale jego to bawi. Ilekroć narzekam, że nie gra uczciwie, zawsze odpowiada tak samo. Życie nie jest sprawiedliwe. Tak więc zgodnie z naszą umową kontynuowałem lekcje. Spędzałem około dwóch godzin dziennie grając na pianinie i utrzymywałem dobre oceny. Zeszłego lata zdałem egzaminy konserwatorium poziomu dziewiątego, spełniając swoją część umowy. Powiedziałem tacie, że wybrałem hybrydowego niemieckiego suwa z silnikiem hybrydowym. Kilka miesięcy temu w moje urodziny zszedłem na dół na śniadanie i tata powiedział mi, że w garażu czeka na mnie niespodzianka. Pobiegłem tam i na podłodze zobaczyłem zabawkowy samochód w skali jeden do dwudziestu czterech. Mój tata wybuchnął śmiechem i powiedział: umowa to umowa, więc tak jak obiecałem, oto twoje nowe auto. Serce mi pękło. Zapytałem, czy mówi poważnie, a on odpowiedział, że chyba nie myślałem, że kupi siedemnastolatkowi nowe auto. Jest jednak otwarty na rozmowę o zakupie używanego auta w rozsądnej cenie. Powiedziałem, że mieliśmy umowę. Ja dotrzymałem swojej części. On też uważa, że dotrzymał swojej części umowy, bo nigdy nie mówił, że samochód musi być pełnowymiarowy i zdolny do jazdy. Powiedziałem, że nie zachował się fair. Jego odpowiedź: życie jest niesprawiedliwe. Od tego momentu moje stosunki z ojcem bardzo się ochłodziły.
Szczerze mówiąc, czuję, że nadużył mojego zaufania i celowo zrobił ze mnie głupka. On ciągle mówi o zakupie używanego auta, ale powiedziałem mu, że mnie to nie interesuje. Wiem, że to małostkowe. Zaoszczędziłem wystarczającą kwotę, aby samemu kupić sobie niedrogie używane auto. Czuję, że gdybym się teraz zgodził na jego propozycję, wyszłoby na to, że jego zerwana obietnica to tak naprawdę nic złego. Czy jestem dupkiem w tej sytuacji? Czy jestem suką, bo zostawiłam nieodkrytą bliznę na twarzy podczas lotu samolotem i pokłóciłam się z innym pasażerem, gdy kazał mi ją zakryć, bo przerażała jego syna? W tym miesiącu doznałam bardzo poważnych obrażeń twarzy. Jestem na etapie gojenia. W miejscu rany już pojawiła się blizna, ale nadal jest to bardzo delikatna, nowa skóra. Do końca życia będę miała bardzo widoczne blizny na twarzy. Uraz zaczyna się około półtora centymetrów nad linią włosów i schodzi w dół po linii czoła. W miejscu urazu włosy już nie będą rosły. Dalej rana przeszywa policzek i tu jest najgorsza. Prawdopodobnie zawsze będę mieć wgłębienie w najpełniejszej części policzka. Potem przechodzi do linii szczęki. W pewnym sensie jest okej. Cieszę się, że to tylko kosmetyczne uszkodzenie. Moi przyjaciele bardzo mnie wspierają. Mówią mi, jak niesamowicie i spoko to będzie wyglądać. Mówią, że nadal jestem seksowna jak zawsze, ale teraz będę trochę bardziej tajemnicza. Pod pewnymi względami to naprawdę jest do bani. Wiem, że zawsze będę postrzegana w pierwszej kolejności jako dziewczyna z blizną i szczególnie źle się czuję, gdy ludzie krzywo na mnie patrzą. W tym tygodniu musiałam lecieć do domu ze względów rodzinnych. Planowałam to na długo przed moją kontuzją. Chciałam, żeby ludzie nie robili afery z tej blizny. Wolałabym, żeby jej w ogóle nie zauważali. Spotkałam się też z dermatologiem, który stwierdził, że jestem na etapie tworzenia się blizny i nie powinnam już opatrywać ran. Skóra goiła się i zamiast opatrunku miałam stosować miejscowo krem i wazelinę, aby miejsce, w którym rana się goi, było czyste i nawilżone. Wygląda to też trochę brzydko. Gojąca się blizna jest bardzo czerwona i delikatna, a po nałożeniu wazeliny wygląda ślisko i się błyszczy. Wsiadam planowo do samolotu. Zajmuję miejsce przy oknie, zakładam słuchawki i zasypiam, gdy samolot wciąż kołuje na pas startowy. Budzę się i widzę dzieciaka, może czteroletniego, który siedzi obok mnie i strzela focha. Nie słyszałam początku i szczerze mówiąc, nie mogłam zrozumieć, o co cała afera. Jego ojciec poprosił mnie, czy możesz zakryć tę ranę? Powiedziałam, że mój dermatolog zaleca, żebym tego nie robiła, więc nie. Nie zrobię tego. Zaczął na mnie wrzeszczeć, mówiąc, nie musisz być taka niemiła. Ta rana jest okropna i przeraża moje dziecko. Powiedziałam, to jest moja twarz.
Jedyna twarz, jaką mam. Strasznie jest usłyszeć, że wyglądam okropnie i że nie mogę pokazywać swojej cholernej twarzy publicznie. Facet zmieszał się i powiedział, że tylko do czasu, aż się zagoi. Ja odpowiedziałam, to zawsze będzie ze mną. Trochę pieprzonego współczucia i szacunku byłoby miłe, zamiast mówić dziewczynie o połowę młodszej od ciebie, co myślisz o jej twarzy. To niegrzeczne. Po tej wymianie zdań wstał i chyba poszedł do stewardesy w sprawie zmiany miejsc, ponieważ zamiast tego po kilku minutach obok mnie przysiadła się młoda para. Muszę przyznać, że poczułam się tak źle, że założyłam okulary przeciwsłoneczne i na kilka minut po prostu zalałam się łzami. Czy jestem suką, bo zostawiłam nieodkrytą bliznę na twarzy podczas lotu samolotem i pokłóciłam się z innym pasażerem, gdy poprosił mnie o zakrycie jej, bo przerażała jego syna? Czy jestem niewdzięczną suką, bo zgubiłam mój paszport, aby uniknąć opieki nad dziećmi podczas moich wakacji? Ja, dziewczyna lat siedemnaście, nadal żyję z rodzicami. Moja siostra, lat dwadzieścia osiem, wyszła za mąż i ma dwójkę dzieci, pięć i trzy lata. Zawsze, gdy siostra przychodzi odwiedzić moich rodziców, zostawia mnie ze swoimi dziećmi. Nie byłoby to problemem, gdyby odwiedzała nas tylko na jeden wieczór, ale ona zostaje na cały tydzień i przez ten tydzień robię za darmową nianię. Zawsze, gdy wychodzimy do restauracji, muszę zabawiać dzieciaki, bo moja mama musi porozmawiać z moją siostrą i jej bratem przyrodnim. Rozumiecie sytuację? Moi rodzice zdecydowali, że skoro to było moje ostatnie lato, zanim stanę się pełnoletnia, pojedziemy do Disneylandu, aby uczcić moje ukończenie szkoły. Zapytałam, kto z nami jedzie, a oni powiedzieli, że tylko my w trójkę. Na lotnisku okazało się jednak, że była tam moja siostra z rodziną. Co dziwne, też lecieli do Disneylandu. Sięgnęłam do plecaka i wzięłam mój paszport. Schowałam go w skarpetce. Podczas odprawy udawałam, że nie mogę go znaleźć. Szukaliśmy wszędzie. Musiałam wrócić do domu Uberem i spóźniłam się na samolot. No cóż, miałam dzięki temu wolną chatę przez tydzień, a w niej ciszę i spokój. Moi rodzice wściekli się o ten paszport. Kasa na samolot i wejściówkę przepadły. No cholera, moja mama i siostra lamentowały w social mediach, jak trudno jest przebywać w Disneylandzie z dwójką małych dzieci. Oboje pisały, że zrujnowałam ich wyjazd swoją bezmyślnością. Mój tata mówi, że wie, dlaczego to zrobiłam i że to rozumie. Uważa jednak, że powinnam była go uprzedzić, żeby nie marnował pieniędzy. Oprócz tego pomógłby mi w tym podstępku. Źle się czuję z powodu tych pieniędzy, ale byłam już wcześniej w Disneylandzie. Pojadę tam jeszcze raz sama albo ze swoimi znajomymi.
Czy jestem jędzą, bo sprawdziłam nagrania z rejestratora samochodowego mojego męża bez jego zgody? Ja, kobieta trzydzieści cztery lata, mieszkam z mężem. Mężczyzna trzydzieści siedem lat i córką siedem lat. Razem z córką niedawno wybrałyśmy się na krótką wycieczkę za granicę. Mój mąż został, ponieważ musiał pracować i ktoś musiał zaopiekować się psem. Ostatniego dnia podczas wycieczki zadzwonił do mnie zrozpaczony i powiedział, że nasza suczka Eli uciekła i nie może jej znaleźć. Po prostu wyrwała się podczas spaceru w parku, wpadła w krzaki i tyle ją widział. Nasza psinka jest dość mała. To mieszaniec mini pudla i ma prawie trzynaście lat. Nadal była aktywna, ale nie miała w zwyczaju uciekać. To było podejrzane, ale postanowiłam uwierzyć swojemu mężowi. Ja z córką byłyśmy w żałobie po stracie psa, ale nie chciałyśmy go o to obwiniać. Kiedy wróciłyśmy z wycieczki, w przeciwieństwie do nas, mąż wydawał się zaskakująco niewzruszony całą sytuacją. Od pandemii pracował z domu i zawsze denerwowało go, ile uwagi poświęcaliśmy Eli. Nie podobało mu się, jak Eli zawsze ładowała się nam i mu na kolana, szczególnie gdy pracował. Kilka dni później otrzymaliśmy telefon ze schroniska dla zwierząt, dość daleko od nas, z informacją, że Eli się odnalazła. To ja podniosłam słuchawkę. Zadzwonili na nasz telefon stacjonarny, którego obecnie prawie nigdy nie używamy, ale ten numer był wpisany w mikrochipie. Powiedziałam tą wieść mężowi, a on po prostu powiedział: super, jestem taki szczęśliwy, ale wydało mi się to trochę suche i nieszczere. Powiedziałam, że to dziwne, że uciekła tak daleko, a on odpowiedział, że ktoś musiał ją ukraść, a potem porzucić. Dla mnie to nie miało sensu. Czemu ktoś miałby zrobić coś takiego? Kiedy poszedł z kumplami na piwo, skopiowałam nagrania z jego rejestratora samochodowego z dni, gdy byłyśmy na wycieczce. Zobaczyłam, że rzeczywiście zabrał Eli daleko poza stan. Tam postawił ją przed samochodem, rzucił w pole zabawkę przypominającą frisbee i krzyknął aport. Gdy Eli rzuciła się w pogoń za zabawką, on wsiadł do auta i odjechał bez niej. Byłam wściekła i skonfrontowałam się z nim. On głupio wymamrotał, że ją tam zostawił, żeby mogła znaleźć farmę i mieć lepsze życie. Następnego dnia to on wściekł się na mnie za to, że bez pozwolenia sprawdziłam jego rejestrator i nazwał mnie i naszą córkę jędzami.